Ze wzruszeniem i zobowiązaniem przyjmuję akt nadania imienia kapitana Tadeusza Paulone w Tymbarskiej Bibliotece oraz kopię medalika Chrystus Oświęcimski przekazanego przez panią Zofię Posmysz, który znajdzie swoje godne miejsce w naszej Izbie Pamięci. Wybór patrona stanowi punkt odniesienia i jest wzorem do naśladowania, a także autorytetem dla nas i przyszłych pokoleń. Kapitan jak nikt inny zasługuje na pamięć, o czym zaświadczył całym swoim życiem. Wraz z momentem przyjęcia patronatu stajemy się kontynuatorami ideałów, którymi kierował się Paulone. Od tej pory w swojej działalności będziemy popularyzować postać kapitana. Jedną z form upamiętnienia będzie organizowana wraz z jednostką Tymbarskiego Szczerca w dniu 11 października, w dniu męczeńskiej śmierci kapitana, konferencja poświęcona kapitanowi dla uczniów miejscowych szkół. Pamięć o Tadeuszu Paulone zaczęła się od pani Zofii i pana Stanisława Wcisło. Te dwie osoby połączyły wszystkich na drodze do godnego upamiętnienia tak niezwykłego człowieka. Świadectwo pani Zofii niech będzie dla nas wszystkich, a w szczególny sposób dla młodzieży, drogowskazem, jak należy żyć, służyć drugiemu człowiekowi oraz ojczyźnie. Pozostaje mi serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do obchodów dzisiejszego święta. Jako pamiątkę pragnę przekazać symboliczne reliefy, które wręczy wójt gminy Tymbark i przewodnicząca Rady Gminy Tymbark. Otrzymują je pan Stanisław Wcisło, autor opracowań o Tadeuszu Paulone. Panie wójcie.
Podchodzi do Państwa. Bardzo proszę o przekazanie.
Najważniejsze, które się należy takie
Dziękujemy za przybycie i wkład w kultywowanie historii Tymbarka.
Pani Zofia Posmysz, więźniarka KL Auschwitz, autorka publikacji, również opowiadania Chrystus Oświęcimski.
Dziękujemy za przybycie.
Doktor Maciej Korkuć, naczelnik Oddziałowego Biura Upamiętnienia Walki i Męczeństwa IPN, fundatora tablicy oraz patronata dzisiejszej imprezy. Również
Dziękuję za przekazanie, a wątek podcaście.
Jakub Ryba, pracownik IPN, panu... Tak? No to dobrze.
Pan doktor odbierze panu Jakubowi.
Prosimy o przekazanie.
A to na pana ręce?
Leszek Szuster, dyrektor Fundacji na Rzecz Międzynarodowych Towarzystwa Nauk Spotkań Młodzieży w Oświęcimiu.
Dziękujemy bardzo. Pani dyrektor Państwa, bardzo się cieszę, że Państwo jesteście po raz drugi w bibliotece. Zaproszenie Pani Jerzy Państwo serdecznie.
Pani Gabriela Kaptur oraz Maria Gancarczyk. Panie są spokrewnione z Tadeuszem Pawlonem.
Dziękuję bardzo. Wyrazy szacunku dla Pani, wyrazy szacunku. Dziękujemy Pani Panu
Tadeuszowi Rybce, dowódcy Tymbarskiego Strzelca.
Wyrazy uznania.
Marii Annie Potockiej, dyrektorowi Muzeum Sztuki Współczesnej w Mocach w Krakowie.
Dziękuję. Wyrazy uznania.
Falkowi Altenbergerowi, przedstawicielowi Fundacji Konrada Adenauera w Polsce. Irenie Wilczek-Sowa, redaktorowi Głosu Tymbarku za propagowanie postaci kapitana.